Jest to drugi rajd o Puchar Katedry Inżynierii Pojazdów organizowany przez Politechnikę Wrocławską. Jest to rajd zimowy, zawodnicy mają szansę zmierzyć się w trudnych warunkach, choć dzisiaj dopisał nam raczej deszcz i mokra nawierzchnia. Można się popróbować, załóg mamy pięćdziesiąt jeden, każdy ma do przejechania trzy trasy, w sumie cztery trasy i każdą trasę przejeżdża trzy razy, czyli w sumie dwanaście przejazdów. Nie ma już w tutaj najbliższej odległości innych torów sportowych, dlatego chcielibyśmy raczej organizować rajdy tutaj. Może więcej publiczności, żeby emocje były jeszcze bardziej gorące. No i może po prostu jakiejś łatwiejszej organizacji, ponieważ to jest pierwszy rajd na tym terenie, jest on dla nas bardzo trudny i stresujący. Mamy nadzieję, że z każdym następnym będzie lepiej. Uczestnicy startują w sześciu klasach. Każda klasa nagradzana jest dla trzech zawodników. Do tego jest klasyfikacja generalna. No, nie mamy zbyt dużych nagród, są to raczej vouchery, jakieś takie podarki. Raczej chodzi nam o motoryzacyjne emocje.
Moja Oleśnica kropka p l.